Sytuacja dynamiczna. Webasto się zjebało. Czajcie temat? Zero, no nie jest jakoś zimno, czy jest zimno, jest 0 stopni. Bo dla mnie to jest zimno w chuj. Spróbuję przedmuchać, znaczy generalnie rzecz biorąc, czekajcie, w ogóle się ubiorę, bo jestem w samych majtach. Generalnie dokręciłem pauzę 24, się plany trochę pozmieniały. No jest problem. Budziłem się o 7:10, mówię, Webasto nie chodzi, ja nie przepalałem go. Na wczoraj cały dzień był na Webaście i tak dalej, i na, no i prąd i tak dalej. No nie mam przetwornicy, znaczy mam, ale nie używam. No i mówię, kurde, może wiecie, może jest lipa i się ten. Już sobie akumulatory są i może nie startuje to Webasto. No to przepaliłem go godzinę czasu i nie chciało ruszyć podczas odpalania. Mówię, dobra, może jak auto chodzi, to nie ruszy. I co? No przepaliłem go. Czekajcie, bo tu nie mogę się dostać do tej jednej śrubki. Znaczy mogę się dostać, ale niezwykłym torksem jest za bardzo dokręcona i nie mogę jej zwykłym tym ręcznym ruszyć, muszę grzechotką. Także no nie chcę ruszyć. Znaczy rusza, po chwili zwalnia, jakby się trochę... I tak cały czas chodzi na wolnych obrotach, w ogóle nie daje zimnego, tego, gorącego powietrza, nie? O, i teraz całkowicie się wyłączyło. Wyłączymy, zobaczymy, w jakim stanie jest w ogóle sito. No nie, no czyste jest. Bo ja już czyściłem to sito. Jak tutaj kiedyś wziąłem to auto i też mi się tak działo, to tu było nałapane takich kłaków, jakiegoś kurzu i tak dalej. Jak świeże to auto wziąłem, nikt tego wcześniej nie robił, nie czyścił. To ja to przeczyściłem i było ok, nie? Ono chodziło jakby w tryb awaryjny, przegrzewało się. I też wchodziło na mega duże obroty i po chwili schodziło z obrotów i gasło. Teraz dzieje się podobnie. Raz wchodzi na to obroty, raz w ogóle nie wchodzi. No, zobaczymy, no wątpię, kurwa, wątpię, że to jest problemem, bo tu jest czysto w miarę. Zobaczymy teraz, na pół gwizdka je zrobimy. I zobaczymy, czy ruszy, czy nie ruszy, co? Kwestia jest tego typu, że jadę w trasę, bo miałem <clears throat> zjazd do domu, ale towar miał być na poniedziałek, a okazuje się, że będzie na wtorek, no ja mam do wtorku, do drugiej w nocy czas, więc zacząłem kręcić 24 tutaj w okolicach Żnina, mam odebrać chipsy i jechać z tym na Doncaster, nie? Bo w sumie się zgłosiłem na ochotnika. Teraz byłem trochę dłużej w domu i byłem 8 dni ponad. No i mówię, no i żeby ten styczeń jakoś wyglądał, trzeba coś podgonić jeszcze, nie? Co on tak teraz zaczęło piszczeć? No i dzisiaj będę te chipsy ładował i leciał z tym na Doncaster, więc spoko. Takie dwa kółka zapniemy jednocześnie. Tu zaraz trzeba będzie poczyścić, bo to jest trochę zakurzone to, ale nie ma tragedii, bo było gorzej, jak to auto wziąłem świeżo, nie? Tu w zakamarkach wszędzie był kurz. Za siedzeniami, za łóżkami i tak dalej, nie? Także to załatwiło problem, bo to sito właśnie było zarąbane, nie? Może też kwestią jest paliwo, nie? No nie wiem. No mam rezerwę, ale nie jest jakaś głęboka, nie? Na tej rezerwie przejechałem może, nie wiem, z 50-40 km i muszę zatankować, jak będę jechał na Anglię, ale no myślę, że to nie jest chyba powodem. Nigdy takiej sytuacji nie miałem. Może jak zatankuję potem, to się odpowietrzy i ten, no nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, co się stanie, jak teraz odpalę. Jak nie ruszy, to zatankuję i zobaczymy, czy będzie lepiej, nie? No. I chuj. Jakby ją przymuliło ją trochę teraz. To bujała się, przymuliło i teraz znowu chodzi na wolny. O kurwa, się zmęczyłem. Musiałem się wyczepić.
Jak ja w ogóle wyglądam? Jezu. Musiałem się wyczepić. Podlałem trochę ropy, bo i tak musiałbym to zrobić, bo do miejsca, gdzie tankujemy, i tak bym nie dojechał, bo to jest przy granicy. No i chodzi o to, że i tak bym musiał to zrobić, ponieważ jakbym wiedział, to bym zalał w pierwszą stronę, jak jechałem do Polski. Ale no nie lejemy paliwa bez potrzeby, a plan był taki, że ja miałem te chipsy załadować w poniedziałek, wczoraj, i zjechać jeszcze do wieczora na bazę i zrobić 24 w domu. Ale chipsy będą na dzisiaj, pewnie już są. I co? Czekam tylko na sygnał, nie? I od razu z tym polecę, nie? Więc gdybym wiedział, że tak będzie, bo gdybym pojechał na bazę wczoraj, to bym sobie zatankował na bazie do pełna, a że na bazę nie zjeżdżam, no to muszę gdzieś w kraju, nie? My przeważnie na granicy tankujemy. Rzadko kiedy gdzieś w terenie, nie? No chyba że jest taka sytuacja jak teraz, że no niedogadani i trzeba, no to ciort, zobaczymy, czy teraz będzie Webasto chodzić, czy nie. Dolałem 70 litrów, bo tyle gdzieś mi potrzebuje do granicy, aczkolwiek no pewnie zostanie jeszcze trochę, nie? Tu mamy pompkę paliwa, główny smok i pompkę paliwa od Webasto. Tam jest z tyłu i słychać nawet, jak ona cyka, nie? Ale ona coś tak głucho. Może za którymś razem załapie. Może się zapowietrzyło, czy co? I przestała. No i dupa. Po zawodach, chuj o co chodzi. A więc sytuacja mało dynamiczna. Teraz czekam, aż się Webasto jakby przestanie chodzić, nie? Próbuję trzeci raz już to robić. Webasto się załącza, pompka chodzi, ale ona tak dziwnie chodzi, tak właśnie głucho. Tak by właśnie chodziła na sucho. No próbuję jeszcze parę razy, może zaciągnie tego paliwa, bo z wydechu trochę ropą śmierdzi. No ale to nie jest taka przepalona ropa, więc nie wiem, może świeca wygasło. I zobaczymy. Może za którymś razem zaciągnie tego paliwa i wtedy już pójdzie. A jak nie, to może trzeba będzie spróbować ręcznie to paliwo jakoś tam, wiecie, podprowadzić. Zobaczymy, mamy jeszcze dużo czasu. I zaraz pójdziemy sobie na obiad jeszcze, bo jest w sumie godzina 10. Ja jestem trochę głodny. Jadłem wczoraj tutaj obiad i było smacznie. Rosół z makaronem i schab z kością, z frytkami i z surówkami jadłem, także spoko. Kurwa, chyba jest. Kopci się. Chyba się udało. <laughs> Zajebiście. Cholerę. Że jeden sukces dzisiejszego dnia mamy za sobą. Zobaczcie w ogóle, jak wyglądają moje stopnie, jakbym jeździł na jakiejś wywrotce pod konbetem w Koninie. <laughs> O. Ło. Zimno. Miałem wczoraj już skończyć nagrywanie, ponieważ, no mówię, ta trasa miała wyglądać trochę inaczej niż wygląda. Aczkolwiek mówię, nie jest źle, bo tego się spodziewałem, nie? Ale zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Znaczy nie spodziewałem się tego <clears throat> w zasadzie, tylko tego oczekiwałem, o tak, nie? No. Ciepło jest, ciepło daje. Kurde, powiem wam szczerze, że człowiek nie docenia takich rzeczy na co dzień, że jest Webasto, działa.
<laughs> Ale to był poniekąd mój błąd, ale nigdy nie miałem takiej sytuacji, że przez rezerwę. No, zwłaszcza ta rezerwa nie była jakaś głęboka, ja mówię, w Bydgoszczy mi się zapaliła. Mówię, dobra, no to wykręcę 2,4, jutro rano gdzieś tu w Żninie albo w okolicach zaleję, bo ja na dafem to robię gdzieś ze 100 parę kilometrów na rezerwie, nie? Najwięcej zrobiłem około 150 chyba. Dalej się bałem jechać i kwestia rezerwy też zależy od samochodu, Scania inaczej, nawet dafy mają różnie, nie? O, jak fajnie grzeje w stópki. No 3 godziny się przemęczyłem, ale lepiej 3 godziny niż teraz, kurde, kombinować i się drapać po głowie, jak załadujemy towar, a trzeba na Anglię jechać, nie? A o co chodzi? No bo ja się oczekiwałem tego, żeby właśnie więcej teraz jechać, bo ja praktycznie w tym miesiącu to ja mam przepracowane może z 11 dni pracy. Tylko, jest 23 stycznia. Chodzi generalnie o to, żeby z siankiem podgonić trochę, nie? Bo ja byłem 1 stycznia w domu, wyjeżdżałem 2, wróciłem, to był poniedziałek, wróciłem w piątek już i od piątku byłem w domu do soboty wieczór i w sobotę pojechałem na Litwę i wróciłem w poniedziałek chyba już, albo we wtorek? Nie, w poniedziałek już wróciłem z tej Litwy. I potem mamy co? I potem byłem od poniedziałku wieczór aż do środy w nocy, z wtorku na środę wyjeżdżałem, czyli ponad tydzień czasu. No i teraz wyjechałem, no i co? Wyjechałem w środę, a jest dzisiaj wtorek. I zjechać do domu, wczoraj miałem zjechać do domu, mówię, kurde, teraz znowu do domu. Przypuszczam, że będzie tak, że ja wrócę teraz w poniedziałek. Jak wyjadę teraz we wtorek, to wrócę w poniedziałek albo w niedzielę. No także te kółka są o wiele szybsze. Rzadko już teraz mamy kółka po tydzień czasu. Zazwyczaj 5 dni, 6 dni, 4, 3 nieraz. <laughs> Idziemy zaraz na obiad, uczcić ten sukces dzisiejszego dnia. Trochę moja wina, trochę nie moja. Znaczy moja, nie dopilnowałem, nie? Ale nie sądziłem, że takie coś się może stać, ale dobrze, że to się już rozeszło po kościach. Jesteśmy już w Żninie. Po pauzie. Także dużo sukcesów dzisiejszego dnia, naprawdę dużo sukcesów. I jestem naprawdę zadowolony, ponieważ jedziemy się załadować. No oprócz tego, że towar jest mega późno, bo myślałem, że będzie wcześniej, ale dzwoniłem jeszcze dzisiaj rano, to dopiero to jeszcze nie było nawet, towar był, ale nie był złożony, ale jest godzina 16 i my, panie i panowie, właśnie dolatujemy do firmy i będziemy się ładować. No i potem co? Nevada. Na potrzeby filmu i na potrzeby moje pokażę wam, jak to będzie wyglądało dzisiaj, bo mam taką, kurde, anegdotę, której nigdy nie robiłem jeżdżąc ciężarówką. Ale no to jest moja wina, bo się nie przygotowałem, ja pierdzielę, jaki tu jest korek. Kurde, zarąbistą godzinę wybrali na złożenie towaru, 16, to zawsze jest gnój. Webasto zrobione, zjadłem sobie zajebisty obiadek, naprawdę jak powiem wam, że polecam tą karczmę, czy to jest zajazd. Jeśli lecicie z piątką, można zjechać czy to od S5, czy to od strony Poznania, czy to od strony Bydgoszczy. O, kebab tu jest, o. To jest przy stacji BP i polecę wam naprawdę z czystym sumieniem, bo już mało jest takich knajpek. Zazwyczaj przy tych pieprzonych eskach to są same McDonaldy i inne ścierwa, a to jest naprawdę knajpka, gdzie można zjeść dobre, polskie, fajne jedzenie. Przede wszystkim tanio, bo za 3 rodzaje surówek, ziemniaki, filet z kurczaka dałem 30 zł, a jest naprawdę świeżo zrobione. No wiecie, jak słyszycie, jak Jak gościówka, kurde, zamówiłeś sobie filet z kurczaka, gościówka zaczyna tłuc młotkiem na kuchni, to znaczy, że jest dobrze. A wiele razy było tak, że ja zamawiałem na przykład filet z kurczaka gdzieś tam w Polsce i słyszałem, jak się włącza mikrofalówka, nie? Bdynk! Restauracja Biesiadna Chata. To jest okolice Wąsosza tutaj, Wąsosz. Zarąbiste żarełko, fajnie. Wczoraj jadłem ten schab z kością, to była wieprzowina, za wieprzowiną niezbyt przepadam, a dzisiaj zamówiłem sobie właśnie ten filet z kurczaka, nie? Odnośnie tego, co ja wam dzisiaj chcę pokazać. Słuchajcie, czuję się trochę jak jakiś taki kierowca ze wschodu, który przyjechał do Polski pracować i jest 3 miesiące w trasie. Mianowicie nie przygotowałem się na dzisiejszy wyjazd, bo przeważnie biorę ciuchy na tydzień, bo w tym tygodniu zjeżdżam. Rzadko jest kiedy tak, że jadę w dwa kółka raz za razem, że gdzieś w Polsce stoję tak teraz i ładuję, jadę na Anglię. Przeważnie wpadam do tego domu nawet na te 9 godzin, czy 24, czy na pauzę, czy na chwilę, przejazdem nawet. I biorę sobie te świeże ciuchy, a ja mam ciuchów aktualnie 3 koszulki mi zostały. Gaci, majtek i innych rzeczy to mam w ryj, ale koszulek mam deficyt i spodni. Spodni mi zostały te. Także pokażę wam, jak się robi pranie na granicy. Jestem ciekawy, bo nigdy jeszcze nie robiłem. Wiem, że na Nevadzie można zrobić. Mam nadzieję, że trwa to krótko, że można ustawić jakiś program. Ja jestem mężczyzną, ja powiem wam szczerze, mi wystarczy, że one będą pachniały i tyle. Jeśli będzie jakiś program 15 minut i wysuszyć, to mam nadzieję, że się ogarnę w takie 40 minut z tym praniem i z tym wszystkim. Mam zamiar się również tam wykąpać i może zjeść jakiś obiadek, może umyję samochód, bo i tak będę tam tankował. A robotę mam raczej na luzie, więc spoko. Wow. Dobra, ziomuś, bierzemy portfel. Jestem na Nevadzie. Plan jest prosty. Tu mamy plecak do kąpieli, tu mamy torbę z brudnymi ciuchami. Tą torbę bierzemy sobie. Pójdziemy, myślę, teraz stawić pranie, o ile mogę zapłacić kartą i o ile pranie nie będzie trwało 2 godziny. Bo ja jestem, mówię, na 15 minut, kurde, ja mam w chacie taki program. Jakby taki program tu też był, to było zarąbiście. 15 minut i po zabawie. No 20 nawet niech będzie. Plus jeszcze 20 na suszenie, to luz pełen. Zobaczymy. No i pa, pierze się. 27 minut, a tu gościu na bogato, nie? Tu gościu godzinę, a <laughs> ja nie mam czasu, więc tu jest do suszenia coś. No ja wybrałem program, no trochę lipa, bo wybrałem program 10 minut tylko, więc nie wiem, czy to starczy, ale nie mam czasu. I się pytam, czy jak za 10 minut to będzie mniejsza cena, on mówi nie. <laughs> No dobra, mówię, to niech będzie 10 minut, bo ja przecież tego nie mogę sobie teraz pozwolić, żeby półtorej godziny, czyli do 2 godzin tu stać i czekać za praniem, nie? Jeszcze idę sobie prysznic wykupić. Dobra, jestem wykąpany. I teraz czas na tankowanie. Kurwa, ale mamy dzisiaj do roboty dużo. Jeszcze muszę zakupy lekkie ogarnąć, małe. Ale się obsrałem, powiem wam. Obsrałem się tak, że kurwa musiałem aż chwilę posiedzieć, nie? Zaraz wam powiem dlaczego, tylko biorę rękawicę. Tankowałem dzisiaj samochód, nie?
Znaczy dolewałem, nie? Przy was przecież dolewałem 70 litrów, żeby tutaj dojechać i powiem wam szczerze tak, otworzyłem sobie ten bak, ja kluczyki od baków mam w swoim miejscu w kabinie i podjeżdżam tutaj, patrzę, kurwa, nie ma tych kluczy. A zawsze do otwarcia baku, mimo że otwieram jeden, biorę dwa klucze, bo one są takie same i nigdy nie wiem, który jest który. Jak otwierałem bak dzisiaj na BP i lałem tam paliwo, to wziąłem tą kłódkę i mówię, i tak będę dzisiaj tankował, to mówię, włożę ją sobie tutaj, a te klucze, które miałem od drugiej kłódki, położyłem na zbiorniku. Mówię, kurwa, jak ja je tam zostawiłem, one spadły, to jestem w pipie, ostrej pipie, bo nie ztankuję samochodu do pełna dziś. A trasę mam dosyć taką, no nie wiem, czy mi starczyło na jednym zbiorniku, powiem wam szczerze. Obsrałem się tak, że ja pierdzielę. Szukam tutaj, latarkę odpaliłem, szukam i włożyłem oby klucze te i kłódkę z kluczami, tamtymi włożyłem do schowka, na moje szczęście. Jestem takim głąbem kapuścianym, że to jest porażka. A te kłódki są, no jebitne dosyć, nie? Są jebitne i ja bym tego nie otworzył raczej, nie? Ciężko byłoby to otworzyć bez jakiejś tam szlifierki. Ewentualnie mógłbym sforsować zabezpieczenie na zbiornik, ale to... Kurde, musiałbym chyba, mi się wydaje, nawet międzyośkę odkręcać, żeby dojść od spodu do tych śrubek i tak dalej. Ale jaja. Ale przynajmniej nauczyłem się tego czegoś nowego. Nigdy nie robiłem prania w trasie, przyznam wam się szczerze. I na takim systemie, jakim ja jeżdżę, to nie ma najmniejszej potrzeby, żeby czegoś takiego robić, nie? Aczkolwiek, no mówię, nie wziąłem dużo ciuchów, wziąłem tak na tydzień, wyszła fajna trasa do wzięcia, a brak możliwości, że tak powiem. No, zakupy na granicy to jest norma, znaczy nie norma, ale zawsze robię zakupy w domu, bo zjeżdżam co tydzień, ale rzadko kiedy wyjeżdżam z kółka w kółko. No i te zakupy na granicy <clears throat> zdarza mi się robić. Nie jestem tego zwolennikiem, ale no powiem wam szczerze, że nigdy nie <laughs> robiłem prania. Jak ktoś ma system 4, 5, 6 na 2, 4 na 2, to jeszcze no trudno jest się spakować na taki okres czasu. Niektórzy siedzą przez po 2-3 miesiące w trasie. To ja to rozumiem. Każdy ma swoje jakieś priorytety w życiu i swoje, no i sobie jeździ jak chce. Pranie kosztuje 15 zł. Nie chciałem nagrywać, bo tam pani mi pomagała, bo ona ogólnie obsługiwała te pralki. No i włożyła mi tam na pół godziny. Suszenie niestety już się nie załapie, bo tam suszenie było na 10 minut, ale tam stwierdzili, że to się nie wysuszy i bez sensu, żebym to robił, więc ona po prostu mi to odwiruje. Ja sobie gdzieś tu na pauzie po prostu rozwieszę i to wyschnie. No jest to trochę beduinizm, <laughs> ale no jest jakieś nowe doświadczenie. Na pewno będę wiedział, żeby na następny raz, mimo że jadę na tydzień, to szykować się na gdzieś półtora, bo ja nawet dwóch nie będę tygodni. Czajcie klimat, zapłaciłem za to 169 zł. Za to 169 zł. Zobaczcie. Masakra. Dwie zupki chińskie. Pomidorowka. Cukier, bo mi się skończył. Berlinki, dlatego że będę jadł hot dogi. 4 bułki hot dogowe i 6 parówek. Mleko. Przyprawy do kurczaka mi się skończyła, mimo że nie potrzebuję jej w tej trasie, to ją kupiłem. Sprite. Jabłka. Do burgerów mam, ale to nie wiem czemu je kupiłem. Tak sobie. Boczek. Ser. Tu mam oshi, bo lubię sobie podczas jazdy otworzyć takie oshika. Płatki śniadaniowe. Jogurty. Mam 4 chyba jogurty Danio, tylko i wyłącznie z czekoladą. Golonka taka. No i gruszki mamy również. Delicje, coś na słodko. Kopytka i sos salsa chili, no do hot dogów, nie?
I to kosztowało mnie 169 zł. W jakim kraju żyjemy? Ja się pytam, kurwa. Zakupy w Biedronce, czy... Nie lubię robić zakupów w Biedronce, ale w jakiejś sieciówce, nie wiem, Lidl, zapłaciłbym może z 8 dyszek. Może do stówy, stówę może 105, tak mi się wydaje. A tutaj to jest, powiem wam szczerze, no porażka. Jakby tutaj otworzyli jakiś sklep właśnie, gdzieś tutaj blisko, jakąś, wiesz, sieciówkę, sądzę, że miałaby takie utargi, że to jest głowa mała. Bo szczerze powiedziawszy, że w drodze do granicy, autostradą, to nie ma za bardzo gdzie zrobić zakupów w takim normalnym sklepie. Odprowadzam koszyk i idę po dokumenty na celny. Też nie liczyłem, powiem wam szczerze, na taki rachunek. Brałem tak w miarę minimalistycznie, bo mówię, żeby za dużo nie nabrać, bo ja zawsze, jak nie mam swojego sklepu, gdzie mam jakieś swoje, że tak powiem, ścieżki wyznaczone, że wiem co biorę, wiem gdzie co leży, wchodzę, wychodzę. Jak jestem tutaj, to dostaję szału, łażę między regałami, biorę to wezmę, to wezmę, to wezmę, wychodzi duży rachunek, a potem nie zjadam tego. Dlatego teraz brałem naprawdę tylko to, co potrzebuję i myślę, że jak na 6 dni, czy tam na 5, to jest wystarczająco. No fakt, że takie rzeczy jak płatki, takie suche rzeczy to mi zostaną, nie? Ale no i tak, za tyle klopsu. Żeby nie było, że przeżywam. No nie przeżywam, no, ale dla mnie, ja generalnie nie mam problemu, nie jestem jakimś Żydkiem albo innym sknerą, że na wszystkim szczędzi, ale zawsze sobie wyznaczam w sensie takie... Jakie tam jest błoto. No nie, no kurczę, już nie przejdziemy tutaj. Podjąć próbę, czy nie? Dobra, ktoś wydeptał jakąś ścieżkę. Ja nie mam problemu dać za coś więcej siana, ale zawsze sobie <laughs> porównuję cenę do jakości i cenę do ilości. W sensie do ilości może nie, ale do jakości i co w zamian za daną cenę mam. A tutaj mam niewiele i wiem, że cały tydzień będę się zmuszał do jedzenia. To jedzenie stąd mi nie smakuje. Totalnie. Dobra. Zaczynamy. Kurwa, no coś to jest bajoro jak chuj tutaj. Wracam się po buty. Nie chcę mi się tam ujeżdżać, znowu wjeżdżę na celny, nie mam drobnych, a to 5 zł kosztuje parking, mam płatność tylko gotówką. A nie będę kolejnych butów zajeżdżał, bo co buty w trasę biorę, to zajeżdżam je i chuj, i tyle z nich mam. A jak się człowiekowi spieszy, to tak właśnie wychodzi. Aj, zrobiłem dziewiątkę na Garbsenie wczoraj. W zasadzie to dzisiaj, bo dzisiaj o 4 rano stanąłem. I kurwa, wjechałem w takie zajebiste godziny do Holandii, że to jest porażka. Chociaż zapowiadało się świetnie, bo o 16 wjechałem w Holandię i przeleciałem praktycznie pół Holandii bez problemu. No, a teraz zaczęło się gnoić o 17:30. To jest duży problem. No, znaczy, no wiecie, to jest Holandia, to jest przerąbany kraj do jazdy o tej godzinie. Ogólnie jest fajnym krajem, ale jeżeli chodzi o godziny 8, od 7, między 7 a 9, a 15 a 18 to jest tragedia. Jest tyle autostrad, ale one są przepełnione osobówkami. Jeszcze są ograniczenia do 100 na godzinę. Te osobówki wyprzedzają ciężarówki jak ciężarówki ciężarówki. Wiecie, jak irytujące jest wyprzedzanie w Polsce?
Samochodami ciężarowymi, tak? To wyobraźcie sobie, że w Holandii tak wyprzedzają osobówki. Ciężarówki wyprzedzają tak osobówki. Znaczy, osobówki wyprzedzają tak ciężarówki. Może ciutkę szybciej. Osobówki mają zaniżoną tą prędkość. Zauważcie, jak wejdziecie w GPS-a osobówką, ja jadę moim autem osobowym, jak mam prędkość gdzieś 60 na godzinę, to ja w rzeczywistości jadę gdzieś 55. 5 km, czyli oni nas wyprzedzają gdzieś może 5 km szybciej tylko. Jeśli jedzie stówę, to 9,5 jedzie rzeczywiście, a my jedziemy 90. A tu autostrada chyba jest jeden pas zamknięty. Coś się zesrało, ja zaraz w ogóle muszę robić pauzę. Dlatego teraz tracić czas na autostradzie, gdzie mógłbym stać na pauzie, to jest całkowicie bez sensu. Dlatego jestem trochę zły, a rozładunek mam jednak na czwartek, czyli na jutro. Ja tam jeszcze mam trochę czasu. Co mi tak tu piszy? Wczoraj wieczorem piszało, dzisiaj cały dzień był spokój i znowu coś mi piszy. Słyszycie to? To tu chyba ta klimatyzacja jakoś. Ale grzęzawica tutaj jest, nie? Nie nagrywałem wam wczoraj nic z nocki, bo no co tam, ogólnie to mega mi się nie chciało jechać. Na Nevadzie jak byłem i się kąpałem, mówię, ja pierdzielę, jeszcze 4,5 godziny. Ja w ogóle nie pojechałem na dychę, miałem jechać na dychę, ale brakło mi mocy. Na Grepsenie stanąłem, mówię, idę spać w cholerę. Że pojadę dzisiaj na dychę, bo dzisiaj bardziej się opłaca. A czemu? Opłaca się z tego względu, że wczoraj musiałem zrobić dwie 45, a tak to dzisiaj zrobię tylko jedną, a pójdę na dychę. Jak to zrobię? Czy na Euro Tunelu, czy na promie wykręci mi się pauza, więc można powiedzieć i tak, i tak bym musiał tam stać, więc lepiej dzisiaj iść na dychę niż wczoraj, bo jestem godzinę do przodu. No i dzisiaj gdzieś maksymalnie Maidstone, nie? Też do nocy zejdzie. Miałem być 22 na tunelu, ale widzę, co się dzieje, to kurwa nie wiem, czy ja do 12 w nocy się wyrobię. Ruszałem o godzinie 13, więc mam czas do 4 rano. Policji jeździ w ogóle już trzeci radiowóz, karetki jeszcze nie było, ale holownik jechał. Wyobraźcie sobie, że minutę przegiąłem to. Minutę, ale sram na to. Nie moja wina, gdzie miałem stanąć? Na środku drogi? Robimy sobie hot dogi, zaraz wam pokażę, jak robić zajebiste hot dogi. <laughs> Żartuję, nie będą zajebiste, będą takie średnie, bo ze świecka wszystko jest średnie. Serek robimy tak, o. Drzemy na kawałeczki. Umyć ręce trzeba najpierw, nie? Ja nie byłem, bo robię sobie. <laughs> Wkładamy ser do środka. Stąd mam gdzieś 4 godziny do portu i powiem wam, że taki sentyment trochę mnie złapał, bo tu często to jeszcze, na pewno kojarzycie ten parking z filmików starych. Tu są takie rajki wzdłużne, tam nie ma się gdzie przykleić, bo tu są przejazdy, także jest tylko jedno miejsce na jeden zestaw. Ja czasami stawałem tutaj, nawet na długie pauzy stawałem tutaj. Zobaczcie, tu jest wyjazd ze stacji, tu wjeżdżałem tylko osobówki, więc nawet ciężarówką jakbym się tutaj bardziej przykleił, ale jestem na 45, więc się nie spuszczam nad tym zbytnio. To tutaj zajeżdżało się zawsze z Polski na 9 godzin. Powiecie, jak do Holandii z Polski na 9 godzin? Jak się startowało z granicy, to się dojeżdżało. <laughs> Ale full legal, wiadomo. No wiecie, że nie to, że na lewej karcie albo coś, nie? Tylko że jak były auto na granicy na przykład podciągnięte, no to ja nie jechałem, nie? Nieraz wsiadałem dopiero na granicy i z granicy cięliśmy, no bo robota była kiedyś zupełnie inna, nie? Powiem wam szczerze, że mega tęsknię za tamtą robotą. Ta robota mi się nie podoba za bardzo. To znaczy, w sensie sama specyfika tej pracy teraz jest o wiele niby lżej, jest na wszystko niby czas.
No ale jest tak bezpłciowo, nie? Wozimy tą jedna zrzutka na Anglii, zrzucasz się na jakiejś firmie, wracasz, to Anglię robimy szybciej, po Polsce już się też tyle nie jeździ. Znaczy jeździ się, ale trochę mniej. Wcześniej fajnie to wyglądało, tak tą robotę poznałem, jak tu się przyjąłem i podobało mi się to. Taka sklepówka, nie? To wyglądało wcześniej tak, że jechaliśmy na, no więc zresztą wiecie, ale że my na Anglię jechaliśmy w soboty zawsze, więc to było wszystko poukładane. Teraz mamy takie systemy, ja decyduję, ile jestem w domu. Mogę być 2 dni, mogę być 3, mogę być 4, mogę być tydzień. Nikt mnie do wyjazdu wcześniej nie zmusi, więc to jest duży plus. Aczkolwiek ciężko jest wyliczyć teraz przy tej robocie, kiedy ty będziesz w domu. Jak mi się na przykład dziewczyna pyta, słuchaj, jestem w pracy, każą mi ustawić sobie wolne. Jak mam sobie ustawić wolne, żeby ci pasowało, żebyś ty był w domu? No to nie jestem w stanie jej powiedzieć, co będę za 2 tygodnie robił. Bo te kółka są krótsze, a nieraz robimy je dłużej. Nigdy nie robimy kółka dłużej niż 7 dni, nie? Ale wyjeżdżamy nie sobotami teraz, tylko na przykład wyjeżdżamy, o tak, ja teraz środa, czwartek, piątek, sobota, poniedziałek, wtorek i wiecie, jedziecie na przykład na środę, w środę wyjeżdżacie, wracacie przykładowo w poniedziałek, jedziecie drugi raz i wracacie znowu po 4 dniach, no i wiecie, no i nie wiecie, czy będziecie 4 dni, 5 dni, czy przykładowo 6 dni w trasie i potem drugie kółko, czy jak, nie? Nie siedzę długo w trasie, ale po prostu nie jestem w stanie powiedzieć, jak długo będzie trwało na to kółko, nie? Na przykład. No, a żeby coś zarobić, to wiadomo, robisz 2 kółeczka albo jedno, chwila w domu i znowu drugie i wiecie, no za długo, jak są krótsze kółka, to w domu ten tydzień się nie siedzi. Wcześniej była taka bardziej harmonia. Jechałem na 2 kółka, wiedziałem, że one zajmą mi tydzień czasu, zarobiłem, wysiadłem z auta i tydzień wolnego, nie? A teraz jest trochę inaczej. Jednym to pasuje, drugim to nie pasuje. Mi przykładowo mniej się podoba niż wcześniej, nie? Wcześniej to było lepsze. Mimo że było ciąganie paleciakiem, winda, ciasne miejsca, ale lubiłem takie wyzwania. Robota była ciekawa, sprawiała mi frajdę, a teraz tak, nuda. Ciąg dalszy. Ciąg dalszy eksperymentowania z jedzeniem. Hamburgerowe kotleciki, podsmażone lekko, później dobite jajko sadzone. No i teraz robimy tak, żeby się ścięło, także dalsza część eksperymentowania z jedzeniem z granicy. Jesteśmy już na miejscu rozładunku. Doncaster, jest godzina 13:30 angielskiego czasu i tam już pan mi palety. O, to jest miejsce, gdzie jak przywozimy towar z euro, no to wiadomo, że euro trzeba zabrać. Nie lubię tego robić, aczkolwiek zrobię to już teraz. Nie będę czekał do jutra, bo może być tak, że będę ładował towar prawdopodobnie bez palet euro, bez wymiany i może mi się nie zmieścić. Wtedy będę musiał przerzucać na załadunku, a wtedy czasu może nie być. Teraz sobie zrobię obiad, zjem, pójdę przerzucić, to jest 10-15 minut, a będę miał tutaj łatwiej tyle, że nie będę musiał ich ściągać z paki, targać przez pakę i na ten, tylko on mi ładnie pod paleciarki podwiezie paletki. I tyle w temacie można powiedzieć, jeżeli chodzi o kwestie organizacyjne. Nie wiem, jaką będziemy mieli robotę w sumie, szczerze powiedziawszy, bo ja godzin mam mało. Ja naprawdę mam mało godzin, więc jakiś Poznań albo Bydgoszcz to i tak już jest mocno naciągane na powrót. Najbardziej mi pasowało, żebym ja teraz załadował sobie, nie wiem, jutro to nie załaduję, żebym ja sobie załadował, najlepiej by było w sobotę jakiegoś banana do Berlina na poniedziałek albo na niedzielę. Zrzucił sobie Berlin w niedzielę, do tam godzin mi na pewno starczy. Załadował coś w poniedziałek wieczór, na wtorek na Lidla, wtorek zrzucić coś bliskiego na bazę i elo, i koniec. Byłoby świetnie.
Tu może bym jeszcze wcisnął jedną bym wcisnął może na hama, bo tam jest koło zapasowe. Nie wiem, tam jedno jest na koszu, drugie jest w paleciarze. No i tak to jest. Niektóre naczepy jak miały windy, to właśnie tak to wyglądało, ale ta nie ma windy, a też ma. Tu mam pustą paleciarę. Ale tam mi zostało 6 palet, tu wyjdzie 18. No to 6 to na pakę zmieszczę gdzieś tam na towar, a tu mam <laughs> ja mam tyczki znowu. Trzeba będzie tyczki wyjąć.